Witajcie w kolejnym odcinku Smaków Kujaw i Pomorza. Dzisiaj ponownie odwiedzam Muzeum Okręgowe w Bydgoszczy. Pytanie, dlaczego stoję przed spichrzami? Oglądajcie odcinek. W spichrzach magazynowano kiedyś produkty rolne, które transportowano Wisłą do Gdańska, a kanałem bydgoskim nawet do Berlina. Żegluga rzeczna w staropolskiej Bydgoszczy była główną przyczyną rozwoju miasta. Dzisiaj można tutaj zobaczyć stałą wystawę opowiadającą o dziejach miasta, zatytułowaną Od Starego Rynku do Placu Wolności, która wyjaśnia związki Bydgoszczy z transportem wodnym. Od szesnastego grudnia odbędzie się kolejna wystawa czasowa. Przepis na Bydgoszcz. Kulinarne tradycje miasta i regionu. Zanim jednak porozmawiam z kuratorką tej wystawy, muszę wziąć się za gotowanie. Przygotuję morszczuka w sosie meksykańskim z warzywami. Odrobina oleju. Przyprawa do ryb. Biała ryba, biały pieprz. Obowiązkowo. Otoczę dokładnie z dwóch stron w przyprawach. Jeszcze kilka kropel świeżo wyciśniętego soku z cytryny. Rybę zostawię na jakiś czas, a to jest moment, kiedy mogę się spotkać z panią Anną Kornelią Jędrzejewską i porozmawiać o wystawie Przepis na Bydgoszcz. Pani Aniu, nagrywamy wcześniej program i trwa montaż wystawy, ale może pani przybliżyć, o czym ona będzie, jaki okres przedstawia?
Wystawa Przepis na Bydgoszcz, kulinarne tradycje miasta i regionu opowiada o historii od strony kuchni. Zapraszamy właśnie naszych gości do tego, żeby poznali bliżej smaki Bydgoszczy, poznali bliżej właśnie tutaj historię tego, co dawni bydgoszczanie jedli i co tworzy też naszą historię lokalną. Będzie to wystawa, na której pokażemy zarówno najdawniejsze pamiątki, takie materialne, związane z przygotowywaniem jedzenia, ale również w sposoby jego podawania, naczynia, menu słynnych restauracji bydgoskich, onegdaj działających właśnie tutaj w naszym mieście, a także zaprezentujemy przepisy, te zbierane zarówno przez nasze babcie w takich specjalnych zeszytach, jak i drukowane w prasie, między innymi z okresu międzywojennego.
Myślę, że taka fajna ciekawostka nie tylko dla mieszkańców, ale dla kucharzy, żeby poznać naszą regionalną kuchnię, ale też tak naprawdę taką genezę, skąd powstało wiele i przepisów, i sprzętów, prawda? Bo takie pewnie się też znajdą.
To prawda, zachęcamy w, do współpracy szefów kuchni, w, z którymi tworzymy projekt hybrydowy i ten charakter hybrydowy to jest charakter wychodzący poza mury naszego muzeum. Wchodzimy do wnętrz bydgoskich restauracji, gdzie Goście zwiedzający, turyści przyjeżdżający do naszego miasta, ale również mieszkańcy będą mieli okazję spróbować dań powstałych na bazie tych dawnych bydgoskich przepisów.
Czy próbowała Pani już kiedyś robić taki przepis? Właśnie taki stary, który gdzie był odszukany.
Muszę powiedzieć, że zawsze są to emocje, jeżeli chodzi właśnie o rekonstrukcję kulinarną, bo wiemy, że ona do końca nie jest możliwa, bo zarówno te produkty już nie są takie same, sposoby ich przyrządzania, wiemy, że gotowanie na żywym ogniu jest zupełnie inne niż w piecu elektrycznym, ale w, myślę, że po prostu te dawne przepisy mogą nas zachęcić do tego, żeby spotkać się z historią i spróbować również tych dawnych smaków. Ja to szczególnie odczuwam w momencie, kiedy inspiruję się takimi dawnymi przepisami dotyczącymi wypieku pierników, a że zbliżają się święta, więc tym bardziej zachęcamy do korzystania.
Na patelnię wleję olej. Cebulkę pokroję w grubą kostkę i od razu wrzucę na patelnię. Ząbek czosnku pokroję w plasterki i dorzucę do cebuli. Ciemną pieczarkę pokroję na cztery części. Chciałbym, aby była widoczna w moim daniu. I dorzucam od razu do cebuli i czosnku. Cebulka i pieczarki już się smażą. Dodam troszeczkę masła. Całość przesunę na bok patelni, a w to miejsce ułożę rybę. Rybkę poleję delikatnie gorącym masłem. Delikatnie ją odwrócę. Rybę zdejmę na talerzyk. W środku jest jeszcze trochę surowa, ale dociągnę ją za chwilę. Do mojego dania dodam koncentrat. To produkt polski. Polskie przetwory bazują tylko na naturalnych składnikach. Ten cudowny czerwony kolor to zasługa likopenu, czyli pigmentu, który znajduje się w warzywach, takich jak pomidory, arbuz, czerwone grejpfruty. Jest idealnym przeciwutleniaczem. Czas na białe wino. Nie za dużo, dosłownie odrobina. Czas na sos meksykański. Dwie takie duże łyżki w zupełności wystarczą. Dokładnie wymieszam. Czas na warzywa. Drobno pokrojona marchewka. Seler i pietruszka też pokrojona bardzo drobno. I oczywiście groszek zupełnie na końcu. Nie będę gotował zbyt długo, aby nie stracił swojego ładnego zielonego koloru. Zmniejszę temperaturę i na samą górę ułożę podsmażoną rybę. Czas na natkę pietruszki. Pokroję ją dosyć drobno i posypię sos.
Na koniec jeszcze sok ze świeżo wyciśniętej cytryny. Ryba już jest gotowa. Mogę ułożyć na talerzu. Na początek sos. Spora ilość. Rybę ułożę bardzo delikatnie na samą górę. Moje danie posypię prażonymi migdałami. Kilka świeżych ziół do dekoracji. To już w zupełności więcej nie trzeba. Sos jest bardzo aromatyczny. Migdały pięknie pachną. I moja bardzo delikatna ryba gotowa, ale pachnie cudownie. Smacznego. Przyznam, że nie mogę doczekać się wystawy o kulinarnej historii Bydgoszczy. Będą tam prezentowane aranżacje stołów wigilijnych kujawskiego i mieszczańskiego okresu międzywojennego, a również o kuchni z czasów P R L, przywołujących wspomnienia z przygotowania do najważniejszego święta w roku. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia.